Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. Moi drodzy, dzisiaj znowu wszystko na łeb nasze, jesteśmy spóźnieni. Muszę jeszcze jechać po moją babcię do Karpacza. Dziś jest Wielkanoc, dziś jedziemy do moich w sumie rodziców na śniadanko wielkanocne i dziś będzie Maksiulka zbierał, szukał jajeczek w ogrodzie moich rodziców. Zrobiłam Maksiuli takiego fajnego irokeza, ale oczywiście musiał po swojemu te... Tak, możesz coś powiedzieć, no ty zawsze musisz mi przerywać, no dobrze.
A będziemy szukać teraz dzisiaj jajeczek?
Tak, dzisiaj będziemy szukać jajeczek. Wracając do fryzury, oczywiście musiał po swojemu tutaj sobie poukładać, także no trudno. Miałam dzisiaj plan nałożyć taki ładny komplecik bordowy, ale wczoraj zapomniałam go wyprasować, a dzisiaj nie ma na to w ogóle czasu, także ubieramy buty, zbieramy wszystkie nasze przygotowane potrawy. Nie mam żadnego pojęcia w ogóle, jakie je przeniosę do auta. Będę musiała iść po auto i wrócić tutaj pod dom, żeby to wszystko popakować pewnie na dwa razy. Także zbieramy się i lecimy. Moi drodzy, Maksiula został u moich rodziców. Teraz jadę razem z moją Paulą po babcię do Karpacza. Ogólnie jesteśmy spóźnieni, bo jest godzina 10:06, a na 10 mieliśmy mieć śniadanie, także super. Ogólnie ja jestem osobą, która bardzo rzadko się spóźnia, zawsze wolę być wcześniej albo na czas niż się spóźnić. No ale tak jakoś dzisiaj to tak wszystko wyszło, <laughs> nie wiem jak, ale w każdym razie lecimy po babcię i jedziemy już na śniadanko, bo jestem taka głodna, a mam tak ochotę na ten żurek, który...
Ja na sałatkę jarzynową.
Tak?
No.
Dobra wyszła sałatka jarzynowa.
Pamiętam, święta robiłaś, o Boże.
No, a wiesz jakie wyszły jajka w sosie tatarskim? A jakie masełko czosnkowe? A aż mnie ciśnie!
Ja jeszcze nic nie jadłam, Dominika.
Ja też nie, już mnie strasznie żołądek kuje. Jezus Maria, będziemy się dzisiaj bić na jaja? Wiesz jak?
I że jak ten, kto zbije, ten zjada.
Ten, tak, temu, jak za dawnych czasów.
Jak za dawnych lat.
Za moich czasów!
<laughs>
Dobra, lecimy. Moi drodzy, zmierzamy do ogródka po to, żeby pochować Maksiulce jajeczka czekoladowe. Jesteśmy tak nażarte, tak przejedzone, że to jest po prostu obłęd. Mój żołądek po prostu mówi tak o.
Tak, dosłownie. Także musimy pochować jajeczka tutaj.
To jest taka duża trawa, że można je tak rzucić i tyle.
No nie, trzeba właśnie je pochować tak, wiesz co, w drzewka na przykład, tutaj obok, tutaj tego drzewka.
Myślisz, że on to znajdzie?
No, bo damy właśnie, kurczę, najgorsze jest to, że kupiłam je za małe, wydaje mi się, pokaż je. Są takie, o, w sumie nie są one jakieś małe, ale można je tak na przykład albo pojedynczo, albo po dwa.
Przetestujmy, czy są dobre chociaż.
To nie jest truskawkowy. Masz, Jezus, przed chwilą mówiłaś, że jesteś na żarty, a teraz słodycze jesz.
A czekoladkę zawsze czas.
Także pochowamy i jestem bardzo ciekawa, jak sobie poradzi. Tylko też musimy pamiętać, ile ich dałyśmy i gdzie dokładnie, żeby potem nie było, że tata będzie kosił kosiarką i <laughs> ja napotka jajka. Ty, ale nie dawaj po trzy, dawaj po jednym.
Boże.
Ty, bo będzie za dużo. Szkoda, że nasi rodzice nam tak nie robili, co nie? Prawda. Że szukaliśmy jajek. Damy tutaj obok też takiego jednego. Damy takie dwa, żeby było widać. O. Jak znajdzie tego, to znajdzie też tego, który jest tutaj. Nelka, proszę tylko nie sikać na jajk tego. <laughs> Na jajka. <laughs> Dawaj jeszcze, może gdzieś tutaj damy jeszcze. Tam jakieś krzaczki i przy wejściu jeszcze. Ale może dać mu przed wejściem, no w sumie.
To mówię o tym cały czas.
No to dawaj. Przed wejściem.
Jedno jajo.
No i gitara. Nelcia, chodź! Także jajeczka już są porozkładane, teraz lecimy po Maksymiliana. Ja jestem mega ciekawa jego reakcji.
A ja się położę do łóżka.
Gdzie do łóżka? Paula, słuchajcie, co chwilę chodzi do łóżka.
Bo robię miejsce.
Tak, ona robi miejsce. Ona tak idzie do łóżka na pół godziny. Leży, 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 układa je się w żołądku i idzie znowu jeść. <laughs> A potem po świętach plus 5 kilo do przodu.
Spali.
Ta, spali się, ciekawe gdzie.
Na rolki chodzę.
Kalosze są. O, już chyba znalazł pierwsze. Patrz, nie widzi. Max, musisz się rozglądać!
Patrz pod nogami, patrz.
Patrz pod nogami.
O, widzę!
Tu, patrz tu! Tu zobacz, patrz tu.
Ja też ja zgadzam.
Dobra, patrz tu.
Patrz, zostawił. Musisz patrzeć wszędzie, musisz dookoła, musisz szukać. Po całym ogrodzie musisz szukać. Musisz szukać...
Łocie kręcola.
<laughs> Musisz szukać w krzakach, musisz szukać w trawie, musisz szukać, no wszędzie musisz szukać, w kwiatkach, wszędzie.
Chyba trzeba zobaczyć.
No nie wiem, musisz szukać wszędzie.
O, tam są!
Patrz, do dwóch poleciał.
A tak, znalazłem!
Maciej, a tu, ty jak ty się rozglądasz? Patrz.
O tam jest!
<laughs>
Po mnie nawet.
No jak?
Mam je!
Masz? Tato, mówiłeś, że mi porozsypujesz kasę. Idzie. Gdzie ta moja kasa jest?
No szukaj!
<laughs> No tak. Tata mówił, że oglądał mojego vloga i mówił, że porozsypuje mi pieniążki. Jakoś tak tutaj widzę, nie ma pieniążków. Ale szukamy dalej jajeczek.
<laughs> Są? Musisz szukać dobrze.
Są?
No szukaj dobrze.
Ta, no na pewno. <laughs> Ja już to widzę, jak ty pieniądze rozsypujesz.
Dobrze się rozgląda.
I co, Maksymilian, jeszcze widzisz jakieś jajeczko? Ja widzę tutaj jedno jajko.
Gdzie?
Widzisz je? Przeszedł obok jajka i nie widział.
Maciej! Pa, ja namierzyłem tu.
On lata po tym ogrodzie. O!
Co jest jeszcze?
<laughs> Max połowę jajek wziął i nawet nie zauważył, więc musiał wracać i szukać na nowo.
Jak ty patrzyłeś?
Jest! I ostatnie znalezione! Tak, piąteczka.
Chyba jest jeszcze jedna.
Pokaż. No nie, to było ostatnie. Pokaż, ile tam masz. Ja pierniczę, i ty to wszystko zjesz? No, będziesz musiał się chyba podzielić. Co, podzielisz się z mamą, czy nie?
Gdzie jest?
Podzielisz?
I nawet dzieciom.
Ja cię, dzięki, ale jesteś wielki.
No i co, moi drodzy, święta, święta i po świętach. Wy oglądaliście teraz pierwszy dzień świąt, ja teraz nagrywam w drugi dzień świąt i to w dodatku no już końcówka tego drugiego dnia świąt, jest godzina 23:35. Dzisiejszy plan na dzisiejszy dzień był zupełnie, zupełnie inny. Ja dziś do południa miałam ogarnąć tyle rzeczy, tyle rzeczy, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Miałam nagrać współpracę, zmontować tego vloga i pojechać do południa do moich rodziców, ale miałam dzisiaj takiego lenia, takiego lenia. Ja naprawdę nie pamiętam, kiedy miałam takiego lenia, jakiego miałam dzisiaj. No kurczę, jestem troszeczkę zawiedziona sobą oczywiście. Nienawidzę kłaść się spać z myślą taką, że nie wykorzystałam danego dnia produktywnie. Ten dzień, no tak średnio najeżdża, mógłby być lepszy, bo miałam naprawdę duże plany, no ale niestety wyszło jak wyszło. Mój leń <laughs> niestety przezwyciężył, no ale trudno. Moja mama na szczęście poratowała mnie dzisiaj żurkiem, przywiozła mi żurek, więc zjadłam. No i co, moi drodzy, mój drugi dzień świąt wyglądał tak, że obijałam się cały dzień w domu. Tak na dobrą sprawę dopiero o godzinie 18 usiadłam do laptopa, zaczęłam nagrywać, zaczęłam montować. Także trochę słabo, no ale trudno, jutro i pojutrze jestem cały dzień w salonie, więc vlog kolejny wpadnie, kurczę, nie wiem, chyba w czwartek albo w piątek, także wyczekujcie, ja Was żegnam i widzimy się oczywiście w kolejnym vlogu. Buziaki.